Deklarację P C C trzy składa się przy zawarciu między innymi umowy sprzedaży, zamiany rzeczy i praw majątkowych lub pożyczki pieniędzy.
Zobaczmy, jak prawidłowo wypełnić deklarację P C C trzy na przykładzie umowy sprzedaży auta, czyli najczęstszej sytuacji, kiedy się ją wypełnia. Zapłata podatku uzależniona jest od kilku czynników. To znaczy, czy auto zostało zakupione w kraju, czy za granicą, czy pojazd jest nowy, czy używany, kto dokonał zakupu, od kogo kupiliśmy oraz jaką ma wartość rynkową.
Podatek P C C zapłacisz wtedy, kiedy kupisz pojazd od kogoś, kto nie jest podatnikiem podatku V A T, czyli w praktyce, jeżeli kupisz auto używane od innej osoby prywatnej. P C C wynosi dwa procent od wartości rynkowej samochodu, a obowiązek podatkowy powstaje w momencie zakończenia transakcji. Nie musisz płacić P C C, jeśli kupisz samochód na fakturę oraz kiedy jego wartość rynkowa nie przekracza jednego tysiąca złotych lub został zakupiony za granicą. P C C dotyczy czynności, w tym umowy sprzedaży, które mają miejsce na terytorium Polski.
Podatku nie zapłacimy również wtedy, kiedy zakupimy auto wprost z salonu. Wówczas odpowiedni podatek, czyli V A T, zostaje wliczony w koszt nowego auta.
P C C w momencie zakupu samochodu używanego nie płacą też osoby niepełnosprawne, które posiadają orzeczenie o znacznym albo umiarkowanym stopniu niepełnosprawności, niezależnie od schorzenia, o lekkim stopniu niepełnosprawności w związku ze schorzeniami narządów ruchu. Jednak, aby doszło do zwolnienia z P C C, osoba niepełnosprawna musi kupić samochód na własne potrzeby.
Przypomnijmy więc przypadki, kiedy przy zakupie samochodu płaci się podatek, a kiedy nie.
Jeżeli samochód został zakupiony w salonie samochodowym, nie ma konieczności zapłaty podatku. Jeżeli samochód został kupiony w komisie, a komis jest jego właścicielem, nie ma konieczności zapłaty podatku. Jeżeli samochód został zakupiony w komisie, a komis jest tylko pośrednikiem, tak, podatek należy zapłacić. Jeżeli samochód został zakupiony na fakturę, nie ma konieczności zapłaty podatku. Jeżeli samochód został zakupiony za granicą, a umowa zawarta poza granicami Polski, nie ma konieczności zapłaty podatku. Jeżeli samochód został zakupiony na podstawie umowy sprzedaży z drugiej ręki, tak, podatek należy zapłacić.
Jeżeli wartość rynkowa samochodu nie przekracza jednego tysiąca złotych, nie ma konieczności zapłaty podatku. Jeżeli samochód został zakupiony przez osobę niepełnosprawną na własny użytek, nie ma konieczności zapłaty podatku.
Teraz pokażę Państwu, jak wypełnić te pola formularza P C C trzy, które budzą najwięcej wątpliwości.
Pozycja jeden. Tutaj podaj swój numer PESEL lub N I P. Pozycja cztery. Uzupełnij datę zakupu pojazdu, która znajduje się w umowie sprzedaży pojazdu. Uwaga! Nie wpisuj tutaj daty wypełnienia deklaracji P C C trzy. Część A. Wpisz Urząd Skarbowy właściwy dla Ciebie ze względu na adres zamieszkania. Jeżeli wypełniasz wniosek po raz pierwszy, zaznacz pole Złożenie deklaracji. Część B jeden. W pierwszej kolejności w pozycji siedem zaznacz kwadrat Inny podmiot w przypadku, gdy nabywcą jest jedna osoba. Jeżeli samochód będzie miał więcej niż jednego właściciela, zaznacz kwadrat Podmiot zobowiązany solidarnie do zapłaty podatku, a do druku P C C trzy dołącz formularz P C C trzy A, w którym będą informacje na temat współwłaściciela pojazdu. Następnie w pozycji osiem wybierz kwadrat Osoba fizyczna, a w przypadku spółek podatnik nie będący osobą fizyczną. W pozycji dziewięć podaj swoje imię i nazwisko, a w pozycji dziesięć imię ojca i matki. Część B dwa. Tutaj podaj swój aktualny adres zamieszkania. Część C. W tej rubryce opisz przedmiot opodatkowania i treść umowy cywilnoprawnej. W pozycji jeden wybierz kwadrat umowa. W pozycji dwa zaznacz, czy pojazd w momencie zawarcia umowy znajdował się w kraju. W pozycji trzy zaznacz, gdzie została spisana umowa sprzedaży. W pozycji cztery opisz pojazd. Podaj takie dane jak rodzaj pojazdu, marka, model, wersja, rok produkcji, pojemność silnika i numer rejestracyjny, wartość pojazdu według umowy oraz uwagi o stanie technicznym. Część D. W pozycji dwadzieścia siedem podaj wartość rynkową pojazdu, będzie to podstawa opodatkowania. W pozycji dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt cztery wpisz kwotę podatku. Na przykład, jeżeli auto będzie kosztowało dwadzieścia pięć tysięcy złotych, podatek wyniesie pięćset złotych. Część H. Gdy pojazd kupuje więcej niż jedna osoba, umieść informację o załączniku P C C trzy A. Pamiętaj, każdy ze współwłaścicieli powinien mieć oddzielny załącznik. Część I. W tym miejscu podaj swoje imię i nazwisko, datę wypełnienia deklaracji i złóż czytelny podpis. Jeżeli reprezentuje Cię osoba trzecia, na podstawie ważnego pełnomocnictwa podaj jej dane w części I dwa.
Czasem zdarza się, że samochód kupują dwie osoby lub więcej. W takim przypadku do formularza P C C trzy należy dołączyć załącznik P C C trzy A dla każdego współwłaściciela. Zawiera on informacje o pozostałych uczestnikach transakcji, którzy są wymienieni w umowie sprzedaży.
Teraz pokażemy Ci, jak wypełnić załącznik P C C trzy A. Pozycja jeden. W tym miejscu podaj numer PESEL lub N I P kolejnego nabywcy. Pozycja dwa. Uzupełnij datę zakupu pojazdu. Pozycja trzy. Podaj numer załącznika. Część A. Pozycja cztery. Wpisz Urząd Skarbowy właściwy ze względu na adres zamieszkania osoby, która jest wymieniona w deklaracji P C C trzy. Pozycja pięć. Zaznacz kwadrat złożenia informacji. Pozycja sześć. Wybierz osoba fizyczna. W pozycji siedem podaj imię i nazwisko oraz datę urodzenia współwłaściciela, a w pozycji osiem imię ojca i matki. Część B dwa. Tutaj podaj aktualny adres zamieszkania współwłaściciela. Część B trzy. Pozycja dziewiętnaście. Zaznacz kwadrat podmiot zobowiązany solidarnie do zapłaty podatku. Część C. Podaj dane podatnika wymienionego w części B deklaracji głównej, czyli deklaracji P C C trzy. Pozycja dwadzieścia. W tym miejscu podaj numer PESEL lub N I P podatnika wymienionego w P C C trzy. Pozycja dwadzieścia jeden. Wybierz osoba fizyczna. Pozycja dwadzieścia dwa. Podaj imię i nazwisko właściciela wymienionego w deklaracji P C C trzy, a w pozycji dwadzieścia trzy imię jego ojca i matki.
Część D. Pozycja dwadzieścia cztery. Wpisz kwotę podatku, tę samą co w pozycji dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt cztery w deklaracji P C C trzy. Część E. Pozycje dwadzieścia pięć do dwadzieścia osiem. W tym miejscu podaj imię i nazwisko współwłaściciela, datę wypełnienia deklaracji, a współwłaściciel niech złoży czytelny podpis. Jeżeli współwłaściciela reprezentuje osoba trzecia, na podstawie ważnego pełnomocnictwa, podaj jej dane w części E dwa.
Jak złożyć deklarację P C C trzy? Formularze podatkowe dostępne są na stronie podatki kropka gov kropka p l w usłudze e-deklaracje. Można je podpisać danymi autoryzującymi oraz kwalifikowanym podpisem elektronicznym, a następnie wysłać do Urzędu Skarbowego przez internet. Jeśli zdecydujesz się na złożenie deklaracji w wersji drukowanej, pamiętaj, aby podpisać każdy formularz. Deklaracja niepodpisana jest nieważna.